Witajcie dziewczyny w kolejnym moim filmiku. Mamy lato. Jest to okres według mnie, gdzie lubimy bardziej tak postroić się i chcemy wyglądać atrakcyjnie, smuklej. W dzisiejszym odcinku przygotowałam dla Was właśnie dziesięć różnych trików, jak wyglądać smuklej, jak również na osobę wyższą. Ale tak naprawdę są to triki dla każdej kobiety. Każda kobieta będzie właśnie mogła skorzystać z tych porad, znajdzie coś dla siebie. Wykorzystałam tutaj zarówno sukienki, spódnice, jak również spodnie. Dodam tylko, że filmik powstał przy współpracy z marką SADVA. Jest to marka biżuteryjna i również biżuteria pojawi się w stylizacjach. Ja nazywam się Ela Chrzanowska i jestem osobistą stylistką. Na co dzień łączę ludzi z ubraniami. Zauważyłam, że dużo osób ogląda mnie, a nie subskrybuje mojego kanału. Zachęcam właśnie do subskrybowania. W ten sposób będzie ze mną na bieżąco, a mi szalenie miło. Po więcej ciekawostek, takich modowych, ubraniowych, zapraszam Ciebie oczywiście na mojego Instagrama. A teraz już nie przedłużając, przechodzimy do meritum. Pierwsza odsłona i długość spodni siedem ósmych. Dziewczyny, długość spodni siedem ósmych jest to najtrudniejsza długość. Przecinają łydkę w, w najszerszym punkcie i dlatego nie są korzystne. Jedynie w tych spodniach będą dobrze wyglądały dziewczyny wysokie, bardzo wysokie, smukłe. A inne dziewczyny, korzystajcie z innych rozwiązań. Za chwilę zobaczycie korzystną alternatywę. Do tych spodni dobrałam luźną marynarkę oversize. Jest to przykład typowej stylizacji, której ja spotykam na ulicy. Marynarka a w połączeniu z spodniami właśnie siedem ósmych zaburza proporcje sylwetki. Tutaj, jeżeli już ktoś się zdecyduje na spodnie właśnie o długości siedem ósmych, to warto wykorzystać żakiet. Do tej odsłony wybrałam również mocny akcent sandałków i żeby już tak nie robić tej karykaturalnej tej stylizacji, wybrałam delikatną biżuterię. Zamiast rybaczek korzystniejszym rozwiązaniem będą spodnie kuloty, które posiadają luźną nogawkę. One świetnie równoważą nam właśnie proporcje sylwetki. Sięgają też za łydkę.
co stanowi takie przedłużenie nogi. Są świetnym rozwiązaniem dla osób niskich, jak również osób o pełniejszych biodrach czy szerszych ramionach. Ja spodnie zestawiłam tutaj z luźną białą koszulą, ale oczywiście możemy również założyć krótki żakiet, kiedy mamy na przykład bardziej deszczową pogodę. Uzupełniłam tę stylizację cielistymi klapkami, które stanowią takie przedłużenie właśnie stylizacji, wzrostu. Stajemy się w ten sposób jeszcze bardziej takie smuklejsze, wyższe. Całość uzupełniłam biżuterią w postaci bursztyna. On jest dosyć mocny, przyciąga wzrok, nadaje takiego charakteru wakacyjnego, letniego tej stylizacji. Przyznać, że osobiście, niektórzy już wiedzą, bardzo lubię bursztyn. Właśnie on sprawia po założeniu, że jestem taka bardziej letnia, wakacyjna. Dziewczyny, dajcie znać, która odsłona jest bardziej korzystniejsza dla Waszej sylwetki. Jestem bardzo ciekawa Waszego zdania. Drugi trik to dwa wzory. Duży wzór kontra e, drobny wzór. Ja wybrałam tutaj sukienkę geometryczną, właśnie większy wzór. Dziewczyny, e, duże wzory mogą nas optycznie nieco mm, powiększyć i nie jest to dobry zabieg dla osób drobnych, niskich, filigranowych, bo te duże wzory mogą nas trochę przytłoczyć. Osoby właśnie drobne, niskie będą ginęły w dużym wzorze, jak również osoby w większym rozmiarze również nie jest to najkorzystniejszy zabieg, ponieważ duży wzór właśnie przy większych rozmiarach optycznie może nas jeszcze powiększyć. To nie to, że będziemy wyglądały na ciężejsze, tylko po prostu tak działa optyka oka. Za chwilę wskoczę w drobny wzór, to zobaczycie, jaka jest różnica. Odniosę się jeszcze do tej sukienki, którą właśnie mam na sobie. Ona ma poziome linie, one nie są aż tak mocno rzucające się w oczy, ale tutaj mamy odcięcie zaraz praktycznie pod biustem i nie jest to dobry właśnie zabieg dla osób, które mają pełniejszy biust, jak również dla osób o krótkim tułowiu, bo wtedy nas właśnie skróci, potnie. Do tej sukienki dobrałam tutaj bransoletkę w postaci pereł, jak również czarne klapki.
A teraz drobny wzór. Tak jak widziałyście, w tamtej sukience dziewczyny był duży wzór. To tutaj mamy drobny wzór, który właśnie rozprasza wzrok. Duży wzór właśnie rozciąga trochę naszą sylwetkę, a ten mniejszy jest dla wielu sylwetek bardziej korzystny, w szczególności dla osób niskich, jak również dla osób o większym rozmiarze. Dodatkowo tamta sukienka ma sztywny materiał, to również nie jest dobre właśnie dla sylwetek o większym rozmiarze, jak również osób niskich, bo sztywny materiał zawsze nam odstaje, dodaje tej objętości. Ta natomiast ma już lekki materiał, opływa sylwetkę, miękko się układa właśnie na niej. W tej sukience dużym plusem są rękawy z gumką, to co ja uwielbiam. Dzięki temu możemy sobie regulować długość, stworzyć długość rękawa właśnie siedem ósmych czy trzy czwarte. Wszystko zależy od naszych potrzeb. Odsłonięcie nadgarstków również zawsze dodaje tej lekkości sylwetce. Do tej sukienki dobrałam wakacyjne kolczyki, które właśnie nadają smaku, mają motyw papugi. Wspomnę również, że marka SADVA przygotowała dla Was rabat w wysokości dwudziestu procent. Link znajduje się w opisie. Dajcie znać, który wzór dla Was jest lepszy, korzystniejszy, większy wolicie czy drobniejszy. Dziewczyny, już jeden filmik na moim kanale z trikami stylizacyjnymi na lato pojawił się. Kto nie widział, link znajduje się również w opisie. Tamten filmik jest wciąż aktualny jak najbardziej. Tych trików, sztuczek różnych wysmuklających wy-, sylwetkę jest naprawdę bardzo dużo. Ten odcinek jest kontynuacją i tutaj kolejna odsłona, tym razem stylizacja monochromatyczna kontra ze wzorem. Ja mam na sobie właśnie spodnie niebieskie i do tego bluzkę we wzór, taką chmurkę, gdzie również się znajduje niebieski kolor. Ta stylizacja absolutnie nie jest zła, ale kiedy chcemy właśnie wydłużyć, wysmuklić swoją sylwetkę, lepiej tutaj zastosować trik monochromatyczny. Tak jak wspomniałam, ta stylizacja nie jest absolutnie zła, ale w sytuacji, kiedy mamy większy tors, górną część sylwetki, lepiej unikać właśnie wzoru na tych partiach sylwetki. Warto zakładać właśnie jednolite bluzki.
Ja do tej stylizacji dobrałam biżuterię w postaci pozłacanej bransoletki, pierścionek z wężem i do tego ponownie łańcuszek, który występował w poprzedniej odsłonie. Oraz dobrałam mocny akcent butów, tak jak widzimy, mamy bluzkę we wzór i charakterystyczne buty. Tutaj oko nam błądzi, rozprasza się, co jest mało korzystne dla odbiorcy. Dla porównania stylizacja monochromatyczna. Tak jak widzimy, mamy tutaj dwa odcienie koloru niebieskiego. Mamy kolor baby blue w spodniach, jak również błękit w górnej części, czyli bluzce. Stylizacje monochromatyczne, oprócz tego, że zawsze nas wydłużą, to też dodają takiego szyku. Nasze stylizacje stają się bardziej tak eleganckie. Do tej stylizacji dobrałam również klapki cieliste. One również jeszcze mocniej nas wydłużą, wysmuklą. Całość uzupełniłam delikatną biżuterią w postaci bursztyna w kolczykach, jak również w bransoletce. Dziewczyny, mam wrażenie, że cofnęłam się do, la <laughs> do lat, do lat właśnie licealnych, szkolnych. Mam na sobie spodnie z niskim stanem, wtedy były bardzo modne, teraz również powracają do łask, do mody. Kolejna sztuczka taka, to spodnie właśnie z niskim stanem kontra z wysokim stanem. Tak jak widzicie, mam na sobie spodnie z niskim stanem. One sięgają poniżej pępka i to oznacza, że mają niski stan. Mój pępek jest tutaj, mam na sobie body, więc tego nie widać. Ale właśnie, niski stan najprościej możemy zdefiniować, jeśli sięga nam poniżej pępka. Co robi nam niski stan? Po pierwsze, skraca nogi, po drugie, dodaje objętości udom, a po trzecie, poszerza biodra. I jeśli nie chcemy tam się poszerzać, powiększać, to nie warto zakładać właśnie spodnie z niskim stanem. Jak również osoby, które mają większą górną część sylwetki, czyli dłuższy tułów, to również spodnie z niskim stanem jeszcze bardziej wydłużą nam ten tułów, a nogi staną się krótsze i proporcje sylwetki zostaną zaburzone, a raczej takiego efektu nie chcemy. Dziewczyny, tutaj dobrałam również biżuterię w postaci bransoletki, dosyć wyraźną, niebieską z motylem i do tego w tej samej kolorystyce pierścionek. Biżuteria jest bardzo piękna, ale w tej sytuacji czy warto zakładać mocny akcent biżuterii na wysokości bioder? Nie, bo jeszcze bardziej przyciągniemy właśnie wzrok do tej wysokości.
Teraz dla porównania wskoczyłam w spodnie z wysokim stanem. Najważniejsze, dziewczyny, spodnie z wysokim stanem to wszystko tutaj nam zbierają na wysokości brzucha, ukrywają wszelkie właśnie niedoskonałości. Ten tłuszczyk, który często jest taki niechciany, niekochany. Spodnie z wysokim stanem również nam zbierają fajnie brzuch. Ten fason, który ja mam na sobie, on jest na guziki i na guziki właśnie zauważyłam, że lepiej zbiera właśnie brzuch niż spodnie z zamkiem. Ja tutaj mam na sobie jasny kolor spodni i dobrałam właśnie również jasne klapki w kolorze cielistym. To daje taki zabieg wydłużenia, jeszcze większego wysmuklenia, wysmuklenia sylwetki. Nie mamy w ten sposób dużego kontrastu kolorowego. Do tej odsłony dobrałam biżuterię w postaci łańcuszka z mocniejszym efektem zawieszki w kolorze niebieskim. Ten wisiorek niebieski jest mocnym elementem i przyciąga, przykuwa nam wzrok tutaj do dekoltu. Dajcie znać, czy wolicie spodnie z niskim stanem, czy z wysokim, w których się lepiej czujecie, w których jesteście wysmuklone, wyszczuplone. Chcę Wam pokazać trik, a tak naprawdę przypomnieć o sandałkach, które bardzo często latem zakładamy, czyli o butach zapinanych wokół kostki. Jeśli chcemy się wysmuklić, wydłużyć, to warto zrezygnować z sandałków zapinanych wokół kostki, a tym bardziej w mocnym, kontrastowym kolorze, tak jak ja mam tutaj na sobie czarne właśnie zapinane wokół kostki. One zawsze skracają nam nogę, dodają również ciężkości nodze. Takie buty, na przykład czarne sandałki zapinane wokół kostki, tak jak ja mam na nodze, mogą jedynie fajnie wyglądać właśnie z kulotami. Duże znaczenie ma zapięcie wokół kostki. Moje zapięcie nie jest aż tak agresywne. Zdarzają się buty, które są zapinane nad kostką i one jeszcze bardziej skracają nam nogę. Jeśli chcemy wybierać buty zapięte wokół kostki, to warto wtedy wybrać w kolorze cielistym lub zdecydować się na klapki. Dla porównania, dziewczyny, założyłam dwa różne buty. Na prawej nodze mam klapę w kolorze cielistym, takim wręcz karmelowym i uważam, że on najbardziej wysmukla, wydłuża nam nogę. Natomiast na lewą nogę założyłam sandałek zapinany wokół kostki. Również ma kolor beżu, ale już jest taki jaśniejszy w stosunku do klapka. Ma zapięcie wokół kostki nieco wyżej niż w poprzednim tym czarnym bucie. To zapięcie jest powyżej kostki. Przez to, że jest to kolor beżowy, to skrócenie nogi nie jest aż tak mocno widoczne.
Dziewczyny, mała zmiana scenerii. Tak jak widzicie, za mną znajduje się jezioro Ośmiady. Jestem na Mazurach, tutaj odpoczywam podczas długiego weekendu i również jest montowany filmik, ale okazało się, że podczas nagrania odpiął się mikrofon i niestety jest tylko pięć trików, pozostałe pięć ukaże się w tygodniu, jak tylko właśnie zostaną zrobione ponownie dogrywki, to filmik się ukaże, na który zapraszam również serdecznie. A dziś dajcie znać w komentarzu, który trik stylizacyjny jest najbardziej przydatny dla Waszej sylwetki, a który zaczniecie testować na swojej sylwetce. Jestem ciekawa Waszego zdania, jak zwykle z przyjemnością przeczytam Wasze komentarze i na nie odpowiem. I tak jak już wcześniej wspomniałam, kto nie widział filmiku z wcześniejszymi trikami stylizacyjnymi, zapraszam serdecznie. One są również bardzo przydatne i praktyczne. I przypominam o kodzie rabatowym na hasło Chrzanowska ubiera dwadzieścia od marki SADVA. A za tydzień już widzimy się w filmiku o bikini. Miał być dzisiaj nagrywany, ale niestety pogoda tak słabo dopisuje. Mam nadzieję, że jeszcze się wypogodzi, poprawi. Do zobaczenia, buziaki!